Drodzy miłośnicy, bojaźń pańska jest początkiem mądrości, a poznanie świętego jest zrozumieniem. Przysłów dziewięć dziesięć. Dziś objawienia, którymi Jezus podzielił się z Kościołem, są zgodne z naszymi obawami dotyczącymi obecnego przywództwa w niektórych zborach. Niepokojące jest to, że osoby ogłaszające się apostołami, prorokami i nauczycielami nie posiadają odpowiednich kwalifikacji. Czy Kościół traci zdolność odróżniania prawdy od oszustwa? Jak doszło do tego, że jego członkowie są usidlani przez błędne przekonania i mylące doktryny? Aby zastanowić się nad tymi pytaniami, zagłębmy się w tło historyczne Tiatyry, skromnej miejscowości w starożytnej Azji, obecnie znanej jako Akhisar w Turcji. Chociaż Tiatyra nie miała dużego znaczenia politycznego, była znana z handlu, mieszcząc w sobie gildię wielu rzemiosł, od produkcji barwników po kaletnictwo. Biblijne znaczenie tego miasta wynika z najdłuższego listu skierowanego do niego spośród siedmiu wymienionych kościołów, pomimo jego niewielkich rozmiarów. W tym kontekście pojawia się narracja o kobiecie imieniem Jezebel. Pod przykrywką proroctwa zwiodła ona wiernych w Tiatyrze, pociągając ich w stronę moralnego upadku i kultu bożków. Jej wpływ wzbudził poważne zaniepokojenie, ponieważ nawet sam Jezus podkreślił konieczność odrzucenia jej szkodliwych nauk. Zakłócająca obecność Izabel służy jako przejmujące przypomnienie, jak łatwo przekonujące postacie mogą sprowadzić pobożnych na manowce, jeśli nie zachowa się czujności. Gdy zastanawiamy się nad tymi wydarzeniami, istotne staje się pytanie, w jaki sposób ramy społeczne Tiatyry pozwoliły na powstanie takiej postaci i wypaczenie duchowej prawdy. Rzemieślnicy w mieście byli rygorystycznie zorganizowani w gildie, z których każda funkcjonowała niemal jak rodzina. Każda branża miała dedykowane stowarzyszenia, które mogły nieumyślnie ułatwić wspólnotowe przestrzeganie fałszywych proroctw Jezebel. Tak więc, mój drogi przyjacielu, jeśli jesteś tu nowy, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i aktywować dzwonek powiadomień, aby otrzymywać nowe, świeże filmy na ten temat. Przeanalizujmy kilka faktów. Rozważając historię z Tiatyry, odkrywamy możliwe podobieństwa z dzisiejszymi przywódcami duchowymi. Ważne jest, aby zastanowić się nad znaczeniem rozeznawania i stale obecnym zagrożeniem duchowego odstępstwa w naszych społecznościach, przypominając nam, abyśmy pozostali niezłomni w prawdzie i sprawiedliwości.
Przesłania służą jako wskazówki i wezwanie do refleksji. Każdy fragment zachęca wierzących do oceny swoich działań, wiary i oddania wyższym zasadom. Podczas naszej podróży przez te lekcje rozważ przekształcenie tej chwili refleksji w działanie poprzez subskrypcję i umożliwienie powiadomień, aby pozostać w kontakcie z trwającymi dyskusjami i spostrzeżeniami. Na przestrzeni dziejów różnorodne gildie odgrywały kluczową rolę w kształtowaniu społeczeństw. Wśród nich wyróżnia się gildia Tintoreros, znana z wykorzystywania niektórych korzeni roślin, a nie owoców morza, do tworzenia żywego czerwonego barwnika, który obecnie nazywamy turkusową czerwienią. Ten kontekst historyczny pokrywa się z dziejami apostolskimi, rozdział szesnasty, gdzie przedstawiona jest Lidia. Jako znacząca postać Lidia zajmowała się handlem purpurową tkaniną w Tiatyrze i przyjęła chrześcijaństwo po wizycie Pawła w Filipi. Jej status sugeruje, że zarządzała znaczącymi transakcjami biznesowymi za granicą, co znajduje odzwierciedlenie w jej gościnności wobec Pawła i jego zwolenników. Co więcej, Tiatira zyskała sławę dzięki wyjątkowemu rzemiosłu z brązu. Monety z tego okresu często przedstawiały Hefajstosa, boskiego kowala, i inne symbole odzwierciedlające znaczenie obróbki metali i garncarstwa w regionie. Echa tych rzemiosł pojawiają się w przesłaniach do kościoła w Tiatiran, opisanych w Objawieniu, rozdział drugi. Tutaj żywe obrazy ognia, szlachetnego brązu i żelaza podkreślają duchowe i etyczne obowiązki wierzących. Fragment ten zachęca do refleksji nad tolerancją wobec zwodniczych nauk i koniecznością pokuty wśród tych, którzy zostali sprowadzeni na manowce. Zapowiada sąd Boży, ale oferuje miłosierdzie tym, którzy niezłomnie opierają się fałszywym doktrynom. Wierzący są zachęcani do mocnego trzymania się wiary, aż do osiągnięcia ostatecznego zwycięstwa. Nagrodą dla tych, którzy zwyciężą, jest autorytet i duchowy wgląd. Zapłatą jest nasz Pan Jezus Chrystus, przedstawiający się jako boski Syn, posiadający oczy jak ogniste płomienie i stopy przypominające wypolerowany brąz. Przedstawienie to jednoznacznie potwierdza bóstwo Chrystusa. Pomimo wątpliwości związanych z tą istotną doktryną chrześcijańską, a niektórzy sugerują, że Jezus nigdy bezpośrednio nie twierdził, że jest synem, ale że było to przypisanie przez jego naśladowców, dowody temu przeczą. Jego wielokrotne potwierdzenia w Ewangeliach świadczą inaczej, a jego deklaracja doprowadziła do decyzji Sanhedrynu o potępieniu go. Jego przemówienie w Tiatyrze być może wynika z pewnych zaprzeczeń jego boskiej natury, czy to poprzez błędne nauki, czy też skompromitowane działania. Ogniste oczy symbolizują jego dogłębny wgląd w najgłębsze zakamarki ludzkiego serca.
Żaden sekret nie pozostaje ukryty, ponieważ rozpoznaje prawdziwe intencje, widząc poza fasadą i udawaniem. Ten żywy obraz oznacza również jego intensywny gniew wobec grzechu. Kościół w Tiatyrze mógł być zbytnio zaniepokojony swoim wyglądem zewnętrznym, a nie swoją prawdziwą istotą, co skłoniło go do uroczystego ostrzeżenia jako wszechwidzącego bóstwa. Lśnią one zwycięskim blaskiem, oznaczającym gotowość do pokonania przeciwników pod jego władzą. Tiatira musiała zrozumieć, że nie wszystko, co robili, było akceptowalne w jego oczach, wbrew niektórym przekonaniom i że zbliżał się sąd. Poświęcając czas na zastanowienie się nad tymi pytaniami, serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, a aktywując dzwonek powiadomień, zapewnisz, że te pouczające dyskusje będą zawsze na Twoim ekranie. A teraz zastanówmy się nad tym. Tak więc biblijna relacja jest kontynuowana, gdy Pan uznaje miłość, wiarę, służbę, cierpliwość i godne pochwały uczynki Tiatyry, wskazujące na przejawianie przez nich owoców ducha. Co ciekawe, ich późniejsze czyny przewyższały wcześniejsze, ukazując duchowy wzrost, w przeciwieństwie do wierzących i kościołów, które z czasem powoli tracą rozpęd. Kościół w Efezie był świadkiem zmniejszania się jego początkowego uczucia, aż do całkowitego zaniku. Idąc dalej z biblijną narracją, należy odnieść się do pewnych skarg. Społeczność tolerowała kobietę zwaną Jezebel, twierdzącą, że ma zdolności prorocze, która wprowadzała wiernych w błąd, skłaniając ich do niemoralności i spożywania pokarmów ofiarowanych fałszywym bóstwom. Pomimo możliwości odwrócenia się od swoich złych czynów, opierała się zmianom. Podobnie inni przynosili niezadowolenie Bogu. Kościół w Tiatyrze cierpiał z powodu wewnętrznego zepsucia, pozwalając na przenikanie szkodliwych postaci. Wszechmogący nigdy nie tolerował złego postępowania wśród wierzących, o czym świadczy zaniedbanie kapłana Eliego, który pozwolił swoim synom na bezczeszczenie świętych praktyk. Konieczne jest, aby społeczność duchowa odrzuciła grzeszne działania w swoich granicach. Ale kim dokładnie była Jezebel? Istnieje wiele interpretacji. Początkowe pomysły sugerowały jej tożsamość jako pytonicy z Tiatiry, błogosławiącej pogan za pomocą wyroczni. Wydaje się to jednak wątpliwe, ponieważ teksty sugerują jej obecność w zgromadzeniu duchowym, odrzucając takie teorie. Liczne debaty toczą się wokół jej prawdziwej tożsamości. Osobiście wydaje się prawdopodobne, że była prawdziwą kobietą, potencjalnie noszącą imię Jezebel, być może metaforycznie związaną z osławioną postacią ze Starego Testamentu, małżonką króla Achaba.
Niezależnie od tego, przeniknęła do zgromadzenia, powodując, że jego członkowie błądzili, odzwierciedlając wpływ jej starożytnego odpowiednika na Achaba i Izrael. Ważne jest, aby zrozumieć, że obecność osoby takiej jak Jezebel w świętej społeczności, nawet jeśli jest postrzegana jako nieszkodliwa lub postępowa, nieuchronnie siałaby spustoszenie. Lekcje od starożytnej Izabel ostrzegają nas. Po pierwsze, wypleniła proroków Pana, próbując wymazać jego kult. Po drugie, dążyła do śmierci Eliasza. Po trzecie, wprowadziła i podtrzymywała rytuały Baala. Po czwarte, zaangażowała się w niemoralność i czary. Wreszcie podstępnie zaaranżowała morderstwo Nabota, aby przejąć jego dziedzictwo. Biorąc pod uwagę te historyczne działania, oczywiste jest, że Izabel z Tiatyry nie była zagubioną wierzącą. Była niebezpieczna, a jej największym błędem było pozwolenie na pouczanie. Jej nauki sprowadziły wierzących na manowce, pozwalając im na zakazane czyny. Dano jej szansę na skruchę, ale z niej nie skorzystała. Nie chce jednak porzucić swoich niemoralnych czynów. Początkowo, po przeanalizowaniu tego wersetu staje się oczywiste, że fałszywie domagała się tytułu prorokini, pomimo wyraźnego oświadczenia Pana o jej oszustwie. Objawienia te podkreślają, że duchowe królestwo roi się od oszustw. Wcześniej w Efezie poszczególne osoby fałszywie przyjęły tytuł apostołów. Podobnie w Smyrnie i Filadelfii. Poszczególne osoby twierdziły, że ich żydowskie dziedzictwo jest nieprawdziwe. Chrześcijanie w Laodycei szczycili się bogactwem, ale byli zubożali. Teraz Jezebel podaje się za prorokinię, ale propaguje kłamstwa. Takie scenariusze są obecne również we współczesnych zborach. Wielu twierdzi, że są apostołami i prorokami, ale ich twierdzeniom brakuje autentyczności. Po drugie, w kościele Tiatiran Jezebel instruowała i kusiła wierzących do niemoralności i bałwochwalstwa. Jej uwiedzenie było prawdopodobnie bardziej duchowe niż fizyczne, odciągając ich od prawdziwego oddania Bogu. W czasach Eliasza Izabel zwiodła Izraela do kultu bożków, a fałszywi prorocy utrwalali to odstępstwo. Dlatego Eliasz rzucił im wyzwanie na górze Karmel. W Tiatyrze chrześcijanie zmagali się z integracją z wpływowymi gildiami handlowymi. Członkostwo wymagało uczestnictwa w pogańskich uroczystościach ku czci bóstw gildii, których kulminacją było składanie ofiar bożkom. Spotkania te często popadały w rozpustę, potęgując dylemat moralny. Jakie wybory stały przed chrześcijanami?
Odrzucenie uczestnictwa groziło utratą środków do życia. Najwyraźniej Jezebel nakłaniała członków Kościoła do takich spotkań. W konsekwencji Kościół porzucił wartości duchowe na rzecz korzyści ekonomicznych i społecznych, co doprowadziło do upadku moralnego. Każde chrześcijańskie pokolenie staje w obliczu niepewnej równowagi między światowym zaangażowaniem a duchową integralnością. Czy można przyjąć normy społeczne w pracy, rodzinie lub edukacji bez erozji wiary? Niektórzy współcześni wierzący oddzielają świeckie dążenia od życia duchowego. Jednak osobista refleksja jest niezbędna, aby dostrzec wpływ zaangażowania społecznego na zasady wiary. Ta granica pozostaje kluczowa. Pamiętaj, że Boże ostrzeżenie jest jasne. Przyjaźń ze światem oznacza nieprzyjaźń z Bogiem. Każdy, kto dostosowuje się do światowych praktyk, sprzeciwia się boskiej lojalności. Co ważne, Jezus kontynuuje. W objawieniu rozwija się potężna narracja, podkreślająca boską cierpliwość i zbliżający się sąd. Pomimo otrzymania wystarczającej ilości czasu na zmianę swoich dróg, postać Jezebel w zborze w Tiatyrze pozostaje nieugięta, podobnie jak jej imienniczka ze Starego Testamentu, która oparła się wezwaniu proroka Eliasza do uznania suwerenności Jehowy. Ta niechęć do pokuty za niemoralność odzwierciedla szersze duchowe złe samopoczucie, za które boska kara jest nieuchronna. Ogłoszenie sądu przez Pana podkreśla powagę sytuacji. Obraz rzucenia Jezebel na łoże chorego symbolizuje przekształcenie jej miejsca przestępstwa w miejsce cierpienia i kary. Ci, którzy są współwinni jej czynów, stają w obliczu znacznego ucisku, chyba że odwrócą się od swoich działań, wskazując na duchową zdradę ułatwioną przez przyjęcie jej nauk. Co więcej, ogłoszenie śmierci jej dzieci podkreśla powagę wspierania fałszywej doktryny. Ci naśladowcy uważani za duchowe potomstwo są zakorzenieni w zepsutych wierzeniach propagowanych przez Jezebel. Niemniej jednak pozostaje nadzieja dla tych, którzy chcą wyrzec się swoich błędnych ścieżek i uniknąć boskiego gniewu. Aluzja do wykonania wyroku przez Jehu w Starym Testamencie ilustruje historyczną paralelę. Podobnie jak działania Jehu przeciwko Jezebel i jej krewnym, podobny los czeka tych w Tiatyrze, którzy utrwalają jej dziedzictwo zepsucia. To surowe ostrzeżenie służy nie tylko jako bezpośrednie napomnienie, ale także jako szersza przestroga dla wszystkich zborów. Podstawowe przesłanie podkreśla znaczenie czystości i odpowiedzialności w Kościele. Boska kontrola przenika zarówno umysł, jak i serce, szukając prawdziwej wierności.
Jak uroczyście zauważa list do Hebrajczyków dziesięć trzydzieści jeden, wpadnięcie w ręce żywego Boga jest naprawdę zniechęcające. Poprzez korektę Kościół staje się silniejszy, osiągając stan świętości i odporności. Wraz ze wzrostem świadomości niewłaściwego postępowania, jednostki starają się opierać otaczającym je negatywnym wpływom. Ważne jest jednak, aby zdać sobie sprawę, że nic nie umknie wnikliwemu oku Pana Kościoła. W potężnej obietnicy zapewnia On, że każdy otrzyma według swoich uczynków. To przesłanie jest echem Jeremiasza siedemnaście dziesięć, gdzie Pan, który bada umysły i serca, nagradza jednostki w oparciu o ich ścieżki i owoce ich działań. Osobisty charakter tego sądu jest jasny. Chociaż przywódcy w Tiatyrze mogli zachęcać do szkodliwych praktyk, indywidualna odpowiedzialność pozostaje najważniejsza. Przywódcy nie są wyłącznie odpowiedzialni za wydarzenia w Kościele, na co warto zwrócić uwagę, ponieważ współczesna wrażliwość uważa język dyscypliny kościelnej za surowy. Dziś niepokojące jest to, jak bardzo niektórzy stali się tolerancyjni. Pośród tego Pismo Święte zwraca się do tych w Tiatyrze, którzy odrzucają fałszywe nauki i pozostają nietknięci przez tak zwane głębokie tajemnice szatana. Ci wierzący są zapewnieni, że nie zostaną na nich nałożone żadne dodatkowe ciężary i są zachęcani do trzymania się mocno swojej wiary aż do powrotu Pana. Wierni w Tiatyrze stanęli w obliczu smutnej rzeczywistości, bycia częścią Kościoła rozcieńczonego przez świeckie wpływy i grzech, co doprowadziło do wewnętrznego podziału. Podobnie jak wiele innych zborów, w Tiatyrze znajdowała się mieszanka prawdziwych i powierzchownych wierzących. Jednak Pan uznaje i chwali tych, którzy nie ulegli doktrynie Jezebel, którą kojarzy z oszustwem szatana. Chociaż powierzchowne pokusy kusiły wielu, maskowały one złowrogie podteksty szatańskich wpływów. Do wytrwałych skierowane jest napomnienie: uciekajcie od błędnych nauk i trzymajcie się chrześcijańskich cnót miłości, służby i cierpliwości, o których była mowa wcześniej. Obietnica jest głęboka. Zachowaj te cnoty, pamiętając o ostatecznym powrocie Pana. Tekst kontynuuje, obiecując, że ci, którzy wytrwają w posłuszeństwie, zdobędą władzę nad narodami, dzierżąc moc, jaką nawet ja otrzymałem od mego Ojca. Jak często zastanawiamy się nad treściami konsumowanymi przez nasze dzieci lub ilością czasu, jaki poświęcamy sieciom społecznościowym. Są to współczesne odbicia starożytnych praktyk, które odwracały uwagę od najwyższych przekonań. Subtelnym zaproszeniem byłoby rozważenie subskrypcji i włączenia powiadomień, aby pozostać zaangażowanym w toczące się dyskusje.
Regularne aktualizacje mogą służyć jako delikatne przypomnienia, aby kontynuować ocenę naszej osobistej podróży i pielęgnować styl życia, który odzwierciedla nasze podstawowe przekonania. Pozostawanie w kontakcie w ten sposób gwarantuje, że nie stracimy z oczu dyskusji, które wymagają od nas czujności w szybko zmieniającym się świecie. Koncepcja rządzenia laską żelazną wskazuje na niezłomność w obliczu niegodziwości, lekcję niezbędną do nauczenia się w trudnych czasach, aby później dzielić się tym przywilejem. Zniszczenie bezbożnych narodów, porównanych do kruchych naczyń glinianych, podkreśla zbliżający się sąd Boży po powrocie Chrystusa. Co więcej, gwiazda poranna symbolizuje Chrystusa, obiecując wierzącym ostateczną komunię i przyszłość odzwierciedlającą Jego chwałę. Księga Daniela dwanaście trzy przedstawia żywy obraz tej transformacji, ukazując oświeconych jako wieczne gwiazdy. Pismo Święte zachęca nas do introspektywnego zbadania naszego oddania. Czy żyjemy wyraźnie jako Kościół Chrystusa, czujni wobec światowych wpływów? Jest to wezwanie do ucieleśnienia świętej czci, zapewniając, że nasze życie wykazuje wyraźny kontrast w stosunku do światowych sposobów, głębokie świadectwo boskiej miłości i zaangażowania. Na przykładzie zboru w Tiatyrze staje się oczywiste, jak zewnętrzne wpływy przeniknęły nawet do świętych przestrzeni. Zastanawiając się nad tym, zastanów się, czy takie wpływy znalazły drogę do osobistych przestrzeni. Oceń środowisko rodzinne, badając styl życia najbliższych nam osób. Czy poświęciliśmy czas, aby dokładnie to ocenić? Istotne jest ustanowienie granic, które zapraszają boską obecność do naszego życia. W ten sposób chcemy kultywować dziedzictwo zakorzenione w duchowości i uczciwości w naszych domach. Na zakończenie chciałbym wyrazić wdzięczność za nieustające wsparcie dla naszego kanału. Niech boska łaska otacza Was obficie.